I have a dream that one day every valley shall be exalted. Every hill and mountain shall be made low, the rough places will be made plain.
Znajdujemy się w Grudziądzu, w centrum Alfa. Dzisiaj jest dzień wtorek. Odbywają się warsztaty z O R M oraz z ekipą Sztewite Gang, czyli z nami, a przede wszystkim z hokejem, bo to on dzisiaj zasilał młodą gwardię.
Mamy drugi wagonik e, całego magicznego pociągu do marzeń, czyli hasło wytrwałość. Wczoraj była przyjaźń, jutro będziemy mieli przygodę, czyli dzisiaj O R tworzy beat z dzieciaczkami, ale też osobami starszymi, bo muzykę może robić każdy, jak i breka, jak i każdą, każdy rodzaj pasji. E, jutro pod ten sam beat e, Bisz stworzy poezję w postaci rapu właśnie z młodzieżą. Co to będzie, to będzie się okaże.
Ale jedna świadomość nachodzi tutaj, że można wykorzystać siebie z każdej strony, czyli swoje ciało, swoje narządy mowy, do tego, aby stworzyć coś pięknego, czyli stworzyć sztukę. Przyjść może tak naprawdę każdy, jak dzisiaj pokazaliśmy, że i, i młodzież, która tańczy, i też dorośli, jak i nawet starsi ludzie, e, co widzieliśmy na projekcji filmowej, te, te warsztaty są dla wszystkich. Każdy może przyjść i edukować się oraz spróbować nowych rzeczy, bo nawet jak ktoś nigdy nie tańczył, przychodzi tutaj, próbuje i udaje mu się coś stworzyć.
Co najfajniejsze, nawet taniec to jedno, jeżeli chodzi o, dzisiaj, o dzisiejszy dzień, czyli beatmaking, no to tak naprawdę O R w ogóle wylosował kilka fajnych talentów, e, bo był beatbox i e, mała dziewczynka zarzuciła ciekawym wokalem, e, co widać na materiale, więc naprawdę masa, masa fajnych talentów, które są skrywane w ogóle wśród nas, często tego nie dostrzegamy, nie widzimy, a tutaj wszystko jest wyłapane. Do zobaczenia jutro od piętnastej do dziewiętnastej, trzeci wagon. Jeżeli nie wyruszyłeś jeszcze z nami w tą podróż, magiczną podróż po marzenia, no to wsiadaj.
Zapraszamy!